Czasu, proszę bardzo.
Daria Trapszo-Drabczyńska, Twój Ruch. Ja mam pytanie do pana posła Żalka, ponieważ chciałabym jednak znaleźć jakąś taką płaszczyznę porozumienia. I mam do pana takie pytanie. Czy nie uważa pan, że w edukacji seksualnej powinien znaleźć się punkt, jakaś taka informacja o świadomym i odpowiedzialnym planowaniu rodziny? Zgodzi się pan ze mną?
Tak, tak.
No to świetnie. To mam drugie pytanie, bo chciałabym to skontynuować. Czy uważa pan, że odpowiedzialny człowiek, który kończy proces edukacji, powinien znać metody zapobiegania ciąży?
I teraz to są dwie różne rzeczy. Jest czym innym od...
Ale mam pytanie, dopowiem, naturalne metody zapobiegania ciąży. Kalendarzyk. Uważa pan, że...
To nie jest metoda zapobiegania ciąży. No
Nie?
Kalendarzyk
to jest...
Kalendarzyk?
małżeński nie jest?
Nie wiem, to...
A czym? A czym jest?
A skąd państwo macie takie zabobony?
A co jest? Oczywiście powstrzymanie się, tak, to jest...
<laughs> Przecież to jest zwykły zabobon.
Aha, pan uważa, że tylko wstrzemięźliwość jest metodą zapobiegania.
Nie, no to są Nie, no przecież wiadomo, wiadomo. Proszę państwa,
Panie pośle,
A no ale jak to? Przecież jak to? Bo ja już się gubię.
przecież wiadomo, że
jaka jest bardziej naturalna metoda niż kalendarzyk? I mam do pana pytanie.
nie ma takiej metody jak
Momencik, to pytanie.
Dobrze, ale czy ja mogę skończyć?
kalendarzyk. Nie ma...
Ja mam do pana pytanie, czy pan, jako dorosły, odpowiedzialny człowiek, który jestem pewna, że planuje swoje decyzje w tej ważnej sferze życia w odpowiedzialny sposób, potrafi mi powiedzieć, kiedy kobieta ma dni płodne, jak długo one trwają i jakie są ich biologiczne objawy?
Więc odpowiadam, są różne metody. Tam na pewno nie ma takiej w ogóle metody jak metoda jest, bo pani pytała o to,
Ale to nie jest odpowiedź na moje pytanie. Tam o dni płodne.
ale najpierw o metodach. Najpierw obalmy mit raz na zawsze, że jest coś takiego jak kalendarzyk, bo nie ma takiej metody jak kalendarzyk. Są różne metody. Jest metoda Billingsa, jest metoda termiczna.
No to my ją nazywamy potocznie, nazywamy ją kalendarzykiem, a czasami watykańską ruletką.
Nie, ale przepraszam, ale to nie jest kalendarzyk. Ale gratulacje, gratulacje, ale ta kpina,
Ale chodzi właśnie o tą metodę. Nie, to jest potoczna
Ale
ale ta kpina
nazwa.
panie pośle, no
jest bez... Nie, bo mamy naprotechnologię, nie, mamy naprotechnologię, która jest dużo skuteczniejsza, jeżeli chodzi...
Ale to jest ta metoda, o tym mówimy.
ale naprotechnologia to jak osoby
Naprotechnologia jest właśnie tą
Znaczy,
nie mogą mieć dzieci.
metodą, tak, dla tych,
ja mam
A tu chodzi o to, a teraz pytamy o tych, którzy chcą współżyć i nie chcą mieć dzieci.
którzy chcą mieć dzieci, ale ona
Nie mówmy o technologiach. Ja pytam o dni płodne. Czy ja się doczekam odpowiedzi? Czy pan ma taką wiedzę?
Przepraszam,
Dni płodne kobiety kiedy mają?
kiedy mają dni płodne kobiety?
Tak, w cyklu biologicznym. Takie, rozumiem, było pytanie, tak?
Tak, dokładnie. Jak długo trwają, jakie są ich objawy biologiczne?
Ale to przecież dobrze pani wie, że u każdej kobiety trwają inaczej. Każda kobieta ma inny cykl. Tutaj chyba nie trzeba...
Ale są takie widełki plus minus.
Oczywiście, że są takie widełki. Z reguły u kobiety dzień płodny to są 3-4 dni.
Oj, chyba nie.
Objawiają się podwyższoną temperaturą.
Chyba nie.
Oj, chyba tak, proszę sobie sprawdzić.
Gdyby pani nie przyjmowała tyle
Ja nie muszę sprawdzać, ja
No wie pan, ale może, przepraszam, ale niech pan nie obraża młodej osoby z widowni.
antykoncepcji, to by pani wiedziała. Ale ja nie obrażam, jeżeli ktoś mnie...
Jakim prawem pan powiedział do osoby, która zadała panu pytanie, gdyby pani nie przyjmowała tyle antykoncepcji?
Bo tyle, bo...
Co to jest? Co to jest? A czy ja mam do pana zacząć pana imiennie obrażać i mówić, że gdyby pan się tak dużo nie...
Ale jeżeli kobieta, przepraszam, ale ja nie obrażam, jeżeli
Jakim prawem się pan w ten sposób odzywa do młodej osoby?
kobieta nie wie, ile trwa dzień cykl, tak?
Ona wie, ona się chce dowiedzieć, czy pan wie.
To ile?
Nie zrozumiał pan tej konwencji, że widownia zadaje pytania?
Dobrze. No więc odpowiadam od 3 do 4 w zależności, bo to u każdej kobiety jest inny cykl.
Natomiast,
Zapytała mnie pani, więc udzielam odpowiedzi. Proszę, jeżeli ma pani...
5 do 9.
Proszę?
5 do 9.
Od 5 do 9.
Tak, dokładnie.
czyli nie wie pan.
Nie, pani mówi, przepraszam. Mamy... Rzeczywiście jest tak, że nawet w okresie, kiedy kobieta krwawi, już może być płodna, ale ten, kiedy zachodzi, dojdzie do poczęcia, tak, ten, dziękuję za podpowiedź.
To się nazywa menstruacja.
Jednak kobiety mają rzeczywiście dużo większą wiedzę niż mężczyźni. Natomiast ten moment płodności, przepraszam, ale ten moment płodności to są 3-4 dni, kiedy jest największa płodność, bo jak wiadomo ta
A mężczyźni nie powinni też mieć dużej wiedzy na ten temat?
Ale
Panie pośle, błagam, proszę takich rzeczy nie mówić, bo jeszcze ktoś usłyszy i to weźmie do siebie.
Ależ oczywiście, że tak. Ależ
Tak nie jest.
proszę pana, już.
oczywiście, że tak.
Proszę państwa, dobrze.